Hej, ja jestem Księciunio. Dziś przygotowałem dla Ciebie coś, na co każdy czekał. Tak, tak, napaleńcy. Dziś zdradzę Ci sekret optymalizacji profilu na Tinderze. Oglądaj uważnie, bo w dzisiejszym odcinku nie ma zapychaczy. Wiedza najwyższej jakości na temat najwyższej rangi. Jak dziewięćdziesięcioośmiooktanowe paliwo premium do nowego Ferrari. A najważniejszy punkt odcinka zostawiłem na sam koniec. Tinder to niezwykle skuteczne narzędzie, a po dzisiejszym odcinku i poprawnej implementacji wszystkich wskazówek bez problemu będziesz w stanie zapewnić sobie przynajmniej dwie randki tygodniowo. Teraz zapauzuj ten film i skontaktuj się ze sklepem meblowym, bo będziesz potrzebował oparcia, żeby wytrzymać napór wszystkich rzucających się na ciebie dziewczyn. I nie mówię tu o piątkach czy szóstkach. Celujesz w górną półkę. Dziewiątki i dziesiątki. <laughs> Tak. Celujesz w dziewczyny, które do tej pory jedynie podziwiałeś na ekranie. Podekscytowany? Ja także. Zostaw lajka i zaczynamy. Po pierwsze, jeśli chcesz zdobywać dziesiątki, musisz odrzucać czwórki. Miej jakieś standardy. Jeśli masz swój typ, trzymaj się go. Przewijanie każdej w prawo nie zbliża cię do celu. Bądź wybredny na starcie, a algorytm nie dość, że będzie podsuwał ci coraz piękniejsze dziewczyny, to będzie pokazywał ciebie im. Zupełnie się też nie przejmuj, że przy tym podejściu masz niższy procent par. Liczy się jakość, a nie ilość. Traktuj Tindera trochę jak nieograniczone źródło potencjalnych prób, sukcesów i porażek, na których możesz się uczyć. Nie rozpaczaj więc nad tą jedną parą. Poza tym, odmawianie temu, z czego nie byłbyś w pełni zadowolony, podświadomie uczy twój umysł bycia porządnym, wymagającym, ambitnym i sięgania tylko po to, co najlepsze. Na przykład teraz sięgnąłeś po poradę księciunia, pierwszy krok na drodze do sukcesu. Numer dwa. Opis. Tu masz więcej do stracenia niż zyskania. Pod filmem o wzroście, link tu i w opisie, wielu z was chwaliło mi się wzrostem. Jeśli masz powyżej metr osiemdziesiąt m, pochwal się nim też w opisie. Jeśli masz metr siedemdziesiąt siedem i w górę, to zaokrąglij do stu osiemdziesięciu. Na spokojnie zawsze możesz dodać centymetr bądź dwa. Jest to trochę płytkie, ale takie są realia Tindera. Twoje bio powinno być raczej krótkie. Nie chcesz zdradzać całej historii swojego życia. Napisz, czym się interesujesz, użyj gry słownej, żeby ją rozbawić, lub wspomnij o czymś, co może być pretekstem do spotkania. Unikaj jakichkolwiek żartów, które by cię poniżały, oraz tekstów w stylu przewijam z nudów. Nie chcesz być kojarzony z nudą, tylko z podnieceniem. Numer trzy. Zdjęcia. Chyba nie spodziewasz się, że mając zdjęcia zrobione zaawansowanym kalkulatorem, zrobisz na kimkolwiek wrażenie. Tak jak mówiłem wcześniej, Tinder to dość płytka aplikacja bazująca na wyglądzie. Dlatego, jeśli chcesz na niej brylować, musisz dopiąć wszystko na ostatni guzik. Najpierw obejrzyj filmy o tym, jak się lepiej ubierać, linki w opisie, a potem ciach. Session Profession. Poproś kolegę, żeby strzelił ci kilka dobrych fotek. W zamian ty możesz zrobić kilka jemu i gitarka.
Tylko nie bądź we wszystkich ubrany dokładnie w to samo. Pro tip. Jeśli lekko przymrużysz oczy, będziesz wyglądał jak model. Jeśli otworzysz oczy szeroko, będziesz wyglądał jak bóbr na widok porywistej rzeki. Potrzebujesz ze dwa zdjęcia, gdzie dokładnie widać twoją twarz. Jakieś foto ze znajomymi, jedno lub dwa jak robisz coś fajnego, haczyk, który zwróci uwagę i odróżni cię od innych. Jeśli trenujesz, nie zaszkodzi jak wrzucisz zdjęcie bez koszulki. Ale uwaga, nie chcesz wyjść na napinacza. Fotka, gdy żyłka na czole jest bliska pęknięcia, jest dużo gorsza od chociażby takiej, gdzie kosisz trawę w ogródku i akurat tak się składa, że masz zdjętą koszulkę. Tym kończę na dziś. Jeśli Ci się podobało, bardzo docenię like. Zostaw też suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów, a szykuje się ogień. W komentarzu daj znać, co chciałbyś zobaczyć w następnej kolejności. Mam wasze sugestie na uwadze. Księciunio się ulatnia. Ciao!